Nowe kolaboracje, końcowy event na żywo, darmowe skiny dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu nowych kolaboracji, które już niedługo mają zawitać do Fortnite'a, zaczynając od kolaboracji, która już kiedyś w grze była, natomiast teraz ma ona otrzymać tak zwaną falę drugą. A mowa tutaj oczywiście o kolaboracji z Jujutsu Kaisen. Jak się okazuje, no to Fortnite na swojego Twittera wstawił coś takiego, a najdokładniej nie próbuj walczyć z klątwami bądź klątwą, jak i przy okazji właśnie postać z Jujutsu Kaisen, co tylko i wyłącznie oznacza, że cała ta właśnie fala druga tej kolaboracji już niedługo powinna być wydana do Fortnite'owego sklepu. Jeżeli chodzi o skiny, jakie mają się właśnie pojawić w tej fali drugiej, no to teraz właśnie widzicie postacie, które generalnie mają właśnie być podczas tej całej fali drugiej i nazywają się one chociażby Toji Fushiguro, przy okazji no to Ryomen Sukuna, jak i również Mahito, także jakbym źle przeczytał to z góry, przepraszam. No i jest naprawdę całkiem spora szansa, że na moment jak wy ten materiał oglądacie, to właśnie całość jest już dostępna w sklepie. A jeżeli nie, no to dosłownie na przestrzeni najbliższych paru dni całość w tym sklepie powinna zawitać, także w ten oto sposób się to prezentuje. A jak będziecie kupowali któregokolwiek z nowych skinków z fali drugiej kolaboracji Jujutsu Kaisen, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, a my przejdziemy sobie od razu dalej, ponieważ dalej mamy to, że oficjalnie nadchodzące FNCS-y odbędą się właśnie we Francji. No i właśnie cały prize pool, czyli ogólnie taka łączna nagroda, to właśnie 2 miliony dolarów. Także no finalnie mamy potwierdzenie, że całość będzie właśnie we Francji. No i jeszcze troszeczkę czasu będziemy musieli sobie na całość poczekać, no ale chociażby wiemy, gdzie właśnie całość będzie. Przy okazji, moi drodzy, no to dostaliśmy informację na temat nadchodzącego właśnie bossa bądź też NPC-ta, który ma się pojawić w sezonie drugim rozdziału szóstego. Jak się okazuje, będzie on mógł zrobić tak zwany flex, czyli coś takiego jak robił Miałśniak. Także zobaczymy dokładnie, co to będzie za postać i czy będzie to boss, czy może jednak właśnie jakiś NPC. No, na to wszystko będziemy sobie musieli jeszcze trochę poczekać, ale nie aż tak długo, ponieważ do sezonu drugiego w rozdziale szóstym Fortnite'a zostało nie aż tak wiele czasu, bo wiadomo, że całość startuje już 21 lutego. Natomiast my od razu przejdziemy sobie dalej, ponieważ wiadomo, że obecny sezon raczej zakończy się czymś, co nosi nazwę mini event na żywo. Jest to coś, co Fortnite zaczął robić od właśnie rozdziału 5 I mieliśmy naprawdę wiele przeróżnych mini-eventów, czyli chociażby właśnie wielką tytanową rękę, następnie coś związanego z górą Olimp, następnie, moi drodzy, mieliśmy coś związanego ze statkiem Megalodona, ogólnie jakieś rzeczy z Doomem i jak się okazuje, no to w tym sezonie też mini wydarzenie ma się pojawić. No i chociażby na samym początku mamy to, że właśnie jeden z tak zwanych senior testerów Fortnite'a, który ogólnie testuje zazwyczaj te mini wydarzenia, powiedział, że jest to dopiero początek i że nadchodząca rzecz właśnie jest w jego top 5 ulubionych właśnie eventów wszechczasów. Także kto wie, możliwe, że to mini wydarzenie rzeczywiście będzie jakieś mega nadzwyczajne. No i przy okazji, moi drodzy, no to wiemy, że będzie ono miało 10 dni właśnie podbudowania, co tylko i wyłącznie oznacza, że całość tak naprawdę w przeciągu najbliższych paru dni właśnie powinna już zostać aktywowana, także to akurat też myślę, że mega ciekawa sprawa. Poza tym wszystkim, moi drodzy, no to właśnie podczas całego mini eventu będziemy mogli się respawnować, co oznacza, że najprawdopodobniej nie będzie to walka społeczności, czyli coś takiego jak mieliśmy z Doomem, tylko że będzie to na przykład jakaś walka z demonami i będziemy po prostu musieli je w jakiś sposób pokonać. No w sumie to też troszeczkę brzmi jak właśnie jakiś event społecznościowy, ale no tak czy siak tutaj jeszcze za dużo wam po prostu nie będę opowiadał, bo jakoś mega strasznie dużo informacji na temat tego mini eventu nie mamy, ale oczywiście wiadomo, że na przestrzeni najbliższych dni pewnie takowe informacje dostaniemy, więc jak je dostaniemy, to od razu was będę o wszystkim na bieżąco informował, dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, a my teraz przechodzimy sobie do naprawdę spoko tematów, czyli oczywiście do darmowych nagród i w tym również darmowych skinów. Zaczynając chociażby, moi drodzy, od nadchodzącego pakietu PlayStation. Jak się okazuje, no to właśnie w tym pakiecie PlayStation możecie zdobyć 5 właśnie malowań, co nie jest jakoś strasznie ciekawą nagrodą. Natomiast w nadchodzącym pakiecie PlayStation, który będzie najprawdopodobniej dostępny od sezonu drugiego w rozdziale szóstym, będziecie mogli pozyskać sobie takiego oto ziomala, który generalnie nosi nazwę Shinji. No i poza właśnie takowym Shinjim będziecie mogli zdobyć całą resztę jego zestawu. I to właśnie totalnie za darmo oczywiście, jak posiadacie PlayStation. Także wydaje mi się, że no ten pakiet PlayStation wygląda naprawdę ciekawie. Przy okazji no to możliwe, że Fortnite już niedługo doda walentynkowe wydarzenie i tak naprawdę co roku coś na te walentynki otrzymujemy. Zazwyczaj są to jakieś wyzwania na darmowe nagrody, czyli chociażby raz mieliśmy coś takiego, że mogliśmy sobie zdobyć chociażby jakieś graffiti czy też kilofy, więc miejmy nadzieję, że w tym roku Epic też rzeczywiście to doda, no bo inaczej byłoby troszeczkę nieciekawie. No i zazwyczaj te wydarzenia rozpoczynały się gdzieś około 9, coś takiego, dlatego tutaj jeszcze troszeczkę czasu zostało. Natomiast jak się okazuje, no to wy czysto w grze też możecie zdobyć sobie darmowego skinka, który jest naprawdę ciekawy. A mowa tutaj, moi drodzy, o pewnym błędzie. Może to wykonać każda osoba i każda osoba może sobie tym skinkiem normalnie zagrać w zwykłą giereczkę.
A jedyne, co musicie zrobić, to na samym początku wejść sobie właśnie w tak zwany tryb Lego Brick Life. No i właśnie jak już ten tryb sobie wybierzecie, to wchodzicie sobie do szafki, następnie bierzecie na defaultowego skina i u góry macie coś takiego jak walka i przy okazji rozrywka i wybieracie pierwszego skina, czyli generalnie codzienny kicia. I kiedy to zrobicie, to po prostu zmieniacie sobie tryb na właśnie Battle Royale, no i będziecie mieli właśnie takiego naprawdę ciekawego białego skinka, który przy okazji no po prostu nie ma tekstur, co tylko i wyłącznie daje wam takiego naprawdę ciekawego skina, który wydaje mi się, że może mieć troszeczkę zmniejszony delay, ale definitywnie jest on całkiem spocony, bo wiadomo, że no takie spocone skinki to zazwyczaj mają po prostu mało detali, więc wydaje mi się, że dla osób, które właśnie sobie gdzieś tam grają tak bardziej już profesjonalnie, ten skinek może być naprawdę ciekawy. No i ogólnie wygląda on tak czy siak naprawdę całkiem obiecująco, no i każda osoba może sobie właśnie nim zagrać, także jak najbardziej polecam wam sobie go przetestować, póki oczywiście jeszcze możecie, ponieważ pewnie Fortnite z biegiem czasu tak czy siak cały ten błąd usunie i już niestety nie będziecie sobie mogli właśnie tym białym skinkiem grać, a według mnie wygląda on całkiem ciekawie. No i znając życie, pewnie Fortnite później doda go do Fortnite'owego sklepu za V-dolce, ale to taki, można by powiedzieć, że klasyczek, ale oczywiście w grze też możecie zdobywać parę innych skinów, czyli na przykład akordowego kachele, oczywiście za wbicie 100 koła expa na telefonie, czy też na przykład dodatkowe skiny z Lego, ale myślę, że raczej każda osoba już sobie to właśnie odblokowała, no bo w Fortnite też jakoś strasznie dużo się nie dzieje, więc wydaje mi się, że niektóre osoby z nudów po prostu mogły sobie to wszystko zdobyć. No i w sumie no to całość też naprawdę się mega szybko zdobywa, no i niestety, ale nic więcej póki co nie mamy. Możliwe, że jakimś nadchodzącym pakietem z tak zwanej akcji Poleć Znajomego będzie ten skin, czyli Rosette Tigers, ale no wydaje mi się, że Fortnite jak już miałby taką akcję odpalać, to dopiero na start sezonu drugiego w rozdziale szóstym i no na jakieś 99% w tym sezonie już nic takiego lepszego nie dropnie. No ale tak czy siak możecie sobie pograć za darmo z glitchowanym białym skinkiem, który wygląda naprawdę, naprawdę spoko, więc grajcie, póki możecie, a ja się z wami już będę żegnał. Oczywiście byłem Hexo, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby być na bieżąco z nowościami ze świata Fortnite, zostawiajcie tu łapeczki do góry, jeśli ten materiał wam się spodobał, tak samo jeśli będziecie kupowali cokolwiek w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a jeśli wy obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać skinek, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Miłego dnia bądź też wieczoru. Ja byłem Hexo i miłego grania białym zgliczowanym skinkiem. Według mnie jest on naprawdę mega spoko i definitywnie ja sobie będę nim pykał do momentu, aż Fortnite go nie usunie. Yo!